Siemaneczko, z tej strony Crazy, a my dzisiaj sobie nagramy e, pięć glitchy, które po- szybko musicie wykorzystać, zanim zostaną sfiksowane, bo ułatwią grę w Palworldzie. Jednym z tych glitchy właściwie będzie złapanie bossa w Syndicate Towera. Syndicate Tower to jest właśnie ta, ta, ta wieża. E, możecie dowolnego bossa, nawet wszystkich pięciu złapać, bo bodajże jest pięć wież. Jest jedna tutaj, e, druga tutaj, trzecia tutaj, czwarta tutaj i piąta tutaj. Więc obojętnie, którego bossa możecie zrobić, jeżeli tego glitcha jeszcze nie sfiksowali, a wydaje mi się, że na piątego lutego jeszcze ten e, fix nie jest zrobiony, no to tepacie się do dowolnej lokalizacji, do której będziecie mieć dostęp do e, guardów. E, ja zalecam wam z łukiem, ale że amunicji akurat sobie nie wziąłem, bo nie byłem na tyle pełnosprytny, no to zrobię to z pałką. E, uderzacie tego guarda i tepacie się od razu w, pod Syndicate Towera. Zazwyczaj Syndicate Towery mają po- koło siebie od razu waypoint, więc jest fajnie, że można tak szybko do tutaj dotrzeć. E, więc uderzamy tego guarda. Ja sobie zazwyczaj lubię uderzyć jeszcze jednego, który się gdzieś tutaj powinien pojawić. O, dokładnie tego. E, możecie to też zrobić na ósmym levelu, ale wtedy nie zalecam bić dwóch guardów. Macie większy assault level, więc łatwiej zrobić to w późniejszym etapie. Tepacie się pod Syndicate Towera. Biegniecie, żeby odpalić arenę od razu. E, możecie skipnąć sobie wideo, to, to, tą cutscenkę, która jest na start, a możecie ją zostawić, obojętne mi to. Ja tam wolę ją skipnąć, bo już to kilka razy robiłem. Na tym koncie jeszcze nie łapałem, wydaje mi się, że Grizzbolta. Łapałem tylko na swoim świecie, na koncie, który miał ósmy poziom, więc na ósmym poziomie to też się da zrobić, specjalnie to sprawdzałem. E, I teraz cały trik polega na tym, żeby zrobić tak, że oni strzelą w bossa. Jak zadadzą mu obrażenia, tak jak właśnie to teraz się wydarzyło, no to macie sto procent catch rate'a w plecy Grizzbolta. On się tak buguje, e, no i wtedy właściwie możecie go złapać. Widzicie, udało się złapać. A, to na tym świecie też złapałem. E, najważniejszą rzeczą, którą nie możecie zrobić, nie możecie wystawić żadnego Pokemona do walki, ponieważ wy nie możecie uderzyć tego Grizzbolta. E, zaraz po tym najlepiej dać sobie respawn. Nasze e, rzeczy tutaj właściwie zostaną, no i musimy po prostu je przyjść zebrać. No ale przynajmniej Grizzbolta mamy i też tracimy ten threat level. E, no to sobie tepnijmy się po prostu do jakiejkolwiek bazy. E, chodźmy zebrać te itemy, Mm, o ile mi się uda. No i mniej więcej na tym ten bug polega. Mniej więcej około minuty zajmuje z wykonaniem tego buga. Więc jest to bardzo fajna opcja e, na przyspieszenie, w szczególności, że Grizzbolt będzie miał około trzydziestu tysięcy H P w zależności od waszego levela. E, No i na początku jedynym problemem, jaki będzie, to będzie wy- jego wykarmienie, ponieważ bardzo dużo żre. On chyba ma tam sześćset czy osiemset y, tego pożywienia, więc y, bardzo często głodnieje i bardzo szybko właściwie e, trzeba uzupełniać mu to zdrowie. Tak samo możecie złapać innych Syndicate Towerów, ale nie będę tego już pokazywał na tym wideo. Mogę powtórzyć za chwilkę, na czym to polega, tylko sobie zobaczmy tego Grizzbolta. E, Już szukam. E, więc Grizzbolt jest w tym miejscu, ma trzydzieści tysięcy e, zdrowia, czterysta siedemdziesiąt pięć głodu, więc mówię, będzie często głodniał, bo jest jeszcze napisane, ile tutaj chłop-, chlebków głodu ma. No i na early game może macie pa-, pala, który właściwie ma dwa do handiworkingu, trzy do przenoszenia i dwa do zbierania drewna. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Możecie też tak zrobić z pozostałymi Syndicate Towerami, jeżeli je odkryjecie, dokładnie na tym samym trik polega, czyli uderzacie guarda, tepacie się Waystone'em i po prostu czekać, e, musicie ustawić się, mie-, nie wy-, nie wystawiacie Pokemona i musicie się ustawić między jakby, e, targetem tych P, P D I F, I F, e, żołnierzy, e, a waszym Syndicate bossem, żeby oni go uderzyli, oni go zaatakowali i dzięki temu właściwie ten boss się baguje, ponieważ traci z was agro, e, a nie chce się też bić z tymi Syndicate Towerami, więc wtedy, e, macie sto procent cash rate'a w plecy, bo jest po prostu jakiś bug. Kolejnym bugiem, e, lub nie do końca bugiem, jest związany z Digitoisem. Jeżeli na dziewiętnastym levelu sobie odblokujemy jego umiejętność, e, czyli tam Drill Crusher, czyli bez przerwy on będzie właściwie drill crushował, e, aż rozwali rzeczy. E, odblokuje się to w je-, jego itemek na dziewiętnastym levelu. Jeżeli sobie tutaj weźmiecie i skrafcicie to w, e, w benchu, tym takim do krafcenia rzeczy dla ten, no to on zaczyna drillować nieskończoność, właściwie się kręci bez przerwy. No i jeżeli jego umiejętność się zdepletuje, no to jest taki bug, że jeżeli go upuścicie na ziemię, no to z powrotem będziecie mieć tą umiejętność, więc możecie to robić w nieskończoność. Właśnie nam się to z-, skończyło, więc teraz wchodzimy sobie tutaj do party, najeżdżamy na, e, tego Pokemona i tutaj macie drop pala na R C, no to dropujemy tego pala, podnosimy go z ziemi, wypuszczamy i on ma naładowaną w pełni umiejętność. Dokładnie to samo możecie zrobić z itemami, czyli jeżeli użyjemy sobie grappling hooka, on wskoczy na cooldown i sobie po prostu go przełożymy do ekwipunku i wrzucimy z powrotem, to jego cooldown znika. Więc to jest po prostu taki reset, który wydaje mi się, że twórcy jeszcze nie do końca ogarnęli, więc jeżeli byście też chcieli się szybciej przemieszczać z grappling gunem, no to możemy jak najbardziej w ten sposób zadziałać. Nie wiem, co się stało z tymi skałkami, że mi ich nie podniosło. Eee, no i fajny sposób na to, żeby odświeżyć sobie cooldown na, e, naszym, na naszym spelku. Widzę, że inwentory mamy full. A tutaj sobie malinki założę, e, i zjemy sobie po prostu na szybkości coś. Ja pozbieram te rzeczy i chcę wam jeszcze pokazać jednego buga, e, tylko nie jestem pewny, czy tutaj będziemy mogli go od razu zrobić, ponieważ nie zbudowałem sobie wcześniej skrzynki, ale sobie szybko ją zbudujemy. Tego buga już pokazywałem na swoim poprzednim wideo. W ogóle teraz zrobili tak, że jeszcze jak się jest przeciążonym nawet całkowicie, to można, e, coś tam chodzić. E, tu możecie z dowolną ilością danej rzeczy zrobić. Czyli na przykład weźmy coś, co jest najcięższe. Nie wiem, czy sortowanie jest po najcięższych itemach.
Ma dwieście siedemdziesiąt pięć albo trzysta dwanaście kilogramów. Weźmy na przykład, będziemy, załóżmy, że mamy dwa tysiące sk-, kilogramów skałek, wrzucamy sobie, farmimy sobie na przykład dookoła wszystkie ory, wrzucamy to do skrzyni, robimy przy waypoincie drugą skrzynię, na przykład w, tak, w naszym przypadku przy tamtym waypoincie bym postawił drugą skrzynię i zro-, i robimy tak, podnosimy sobie te rzeczy, zamyk-, y, przytrzymując klawiszem na tym, zamykamy sobie skrzynkę tabem i trzymając ten klawisz niesiemy te itemy w ręce. Możemy swobodnie biegać, możemy wejść na latającego mounta, na przykład w tym przypadku tutaj, i nie daje nam to przeciążenia, a itemy możemy sobie przenieść do innej skrzynki na przykład. Więc w tym przypadku przenosicie na przykład do skrzynki, która jest przy waypoincie, po to, żeby w waypoincie wsadzić to do skrzynki, e, albo wsadzić to do ekwipunku, no i w, po drugiej stronie wsadzić to do skrzynki, która by się znajdowała zaraz przy waszym palboxie, żeby to wsadzić i mieć z głowy. Możemy to teraz pokazać na przykład na tych trzech tysiącach kilogramów. Wbierzemy to do ekwipunku, bierzemy to, wsadzamy sobie na przykład do takiej skrzynki, gdzie, to, gdzie ją mamy. Trzymając ten itemek przechodzimy, mamy trzysta sześćdziesiąt dwie skałki, które po prostu możemy swobodnie przenieść do jakiejś dowolnej innej skrzynki. Możemy odpalić latanie, możemy odpalić wszystko. Wydaje mi się, że to będzie sfiksowane, nie będzie się dało trzymać w taki sposób w rączce itemów, no ale w tym momencie jest to bug, przekładamy na przykład to do tej skrzynki. Więc jest to warte wykorzystania, ułatwia przy przenoszeniu itemków i, em, jest to jeden z tych glitchy, z którym się wam chciałem podzielić. Kolejnym takim bugiem, e, który możecie wykorzystać, nie jestem pewny, czy to jest bug, czy to jest właściwie, y, umyślnie zrobione, jest, e, jeżeli nie macie we wczesnych etapach gry latania, no to możecie wykorzystać to, że macie glider. E, jest kilka sposobów na to, żeby zrobić momentum, które właściwie da wam nawet szybszy sposób niż latanie, czyli jeżeli biegniemy i naciśniemy sobie C, no to zaczniemy sobie, e, ewidentnie jakby spadać z górki, więc możemy sobie w ten sposób wy-, wyrobić momentum i po prostu na-, naciskając podwójnie spację lecimy sobie na naszym latawcu, albo na gliderze, albo na czymkolwiek. Ale też jest drugi sposób, yy, i ten, nie jestem pewny, czy to nie jest do końca glitch, czyli jeżeli sobie wyciągniemy pistolet, strzelimy na przykład w ziemię i od razu przeskrolujemy na inny item i naciśniemy dwa razy spację, no to też uzyskamy dokładnie to samo momentum, yy, że zaczynamy glidować. Jeżeli mamy na przykład punkty, które są na równym poziomie, jest to trochę cięższe do zrobienia, ale jeżeli ostatni glitch, bug, którym się chciałem wami podzielić, jest to bug dla osób, które mają wyższy level, bo na niższych levelach, jak sprawdzałem, to ten exp idzie bardzo monotonnie. Jest to bug na, związany z budowaniem. E, nie, nie jestem pewny, jak się robi to, żeby fundamenty i inne rzeczy były kamienne. Być może gdzieś to tutaj się da zrobić. E, tutaj akurat nie jestem w stanie się wypowiedzieć, ponieważ nie odkryłem chyba tego. E, ale jeżeli macie dostęp do kamiennych rzeczy, być może coś trzeba tutaj odblokować tak, żeby po prostu się odblokował dostęp do tych kamiennych rzeczy, no to jak najbardziej możecie tego buga wykorzystać na kamiennych rzeczach O, tu jest Stone Structure Set. Możemy to na kamiennych rzeczach pokazać. Wydaje mi się, że będzie dużo więcej expa dzięki temu. Na czym ten bug polega? No to mamy Stone Walla i Stone Foundation. Możemy zrobić sobie Stone Foundation, możemy też zrobić zwykłe Foundation i Stone Wallami to farmić. Bug polega na tym, że musicie mieć kawałek płaskiego terenu, stawiacie fundamenty mniej więcej na trzy czwarte wysokości, w liczbie sztuk trzech. Teraz musicie postawić sobie ścianę na obojętnie którym końcu, albo prawym, albo lewym. Już się widać, że buguje. Stawiamy sobie, a nawet chyba trzeba było postawić wszystkie trzy ściany, więc stawiamy sobie wszystkie trzy ściany tutaj. Eee, więc pyk, pyk i pyk. Wszystkie trzy ściany postawione. Teraz dopiero na obojętnie którym końcu sobie stawiamy stone, nie stone foundation, tylko wooden roof. Eee, ja sobie postawię na prawym, bo na lewym mam ognisko, żeby się od niej nie blokować. Teraz przypinamy do tych, do tego bloczku schody. No i w tym momencie, patrząc mniej więcej w to miejsce, bierzemy sobie stone walla i możemy go budować. Odsuwamy się, celujemy sobie tutaj i teraz po prostu prawym przyciskiem budujemy. On się od razu rozpada. Najlepiej skrzynię sobie położyć obok, żeby pale wam od razu to znosiły do najbliższej skrzyni. No i po prostu w ten sposób farmicie expa. Nie jest to, wiadomo, najszybszy sposób, ale bez wychodzenia z domu po prostu można sobie odpalić jakiś filmik na YouTubie, a prawym przyciskiem po prostu naciskając budować bardzo szybko ściany. No i w ten sposób właściwie farmimy sobie expa. E, tutaj nie jest to jakiś fenomenalny sposób, ale jest to bug i myślę, że on będzie załatany. E, I uważam, że jest to jakiś tam sposób na to, żeby sobie szybko farmić expa bez ruszania się z domu. E, no i Pokemony od razu wam zbierają te skałki, więc to też nie ma takiego problemu, że te skałki gdzieś tam lądują. Wydaje mi się, że to i tak już zostało jakieś penalty i że jest mniej expa za budowanie. Mogę się mylić, możecie mnie poprawić, ale to jest still jakiś, jakiś stopniu glitch. No i to by było na tyle w tym wideo. To jest ostatni glitch, który się chciałem z wami podzielić. Mam nadzieję, że posortowałem je od najciekawszych do takich najmniej ciekawych. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś glitche. Ja być może miałem jeszcze jeden, wydaje mi się, że w głowie, ale zapomniałem, nie zapisałem sobie go i zapomniałem, co to był za glitch. Także mam nadzieję, że wykorzystacie te glitche jak najszybciej. Mam nadzieję, że wam też pomogą w gierce. Wiadomo, nie, nie dla wszystkich jest to fun, ale no, jeżeli chcecie sobie po prostu przetestować te glitche i e, wykorzystać je zanim zostaną zupdate'owane, mieć fajne, unikatowe Pokemony, takie jak właśnie Zoe i e, e, Grizzbolt, czy też Papugę i tego gościa stąd tutaj, czy też jakiegokolwiek innego lidera, który prawdopodobnie albo zostanie sfiksowany i już nigdy później nie będzie możliwy do zdobycia, jest najlepsza szansa na to. W dodatku e, bardzo dużo expa się dostaje za łapanie tych Pokemonów, więc e, jeżeli chcielibyście, to warto złapać dziesięć sztuk i szybko podbić sobie level, ponieważ nie jest to trudne zadanie. E, a ja się w tym momencie z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało to wideo. E, trzymajcie się i na razie.